Ale nagrywam, bo mi się tak chce. Oj, <laughs> sorry. Ale fajny odgłos znam taki. No teraz mi wychodzi. Dobra, już tak nie będę robić. Bo jeszcze ktoś pomyśli, że pierdnę. Że pierdnęłam. <laughs> Sorry. Zgłodniałam. Nie wiem dlaczego, ale zawsze jak nagrywam, to jestem głodna. Ten ból. Ten ból. Czy ktoś czuje ten ból, co ja? Ten ból. Ten ból. Pośpiewajcie ze mną. A, a, a. Ej, może nagram wam jakiś filmik, jak śpiewam, ale wątpię, bo ja tak słabo dosyć śpiewam. I to właśnie, Nie wiem, co miałabym zaśpiewać. Dobrze, że zrobiłam te dwa kilofy. No tak to bym miała problemy. Idziemy. Idziemy. Ile już mam tego wszystkiego? Za chwilę sprawdzę, tylko wykopię tutaj. Ojeny. Takie spiralne schodki będę robić, tak. 33 i 38. A nie, jest taki 38, ojeny. Pomniejszam sobie. Ojeny, ile tego jest. Tak średnio lubię jaskinie, wiecie. Ale fajny dół, ojeny. Ha, ha, ha. Nie wiem, dlaczego się cieszę, ale dobra. No właśnie. No, co ja chciałam powiedzieć? Jeszcze ja pamiętam. Mam taką dobrą pamięć. Woda kapie, kapu, kapu, kapu. Okap. Nie no, wiem, że okap to zupełnie co innego. Ja wiem, strasznie dużo, ale fajne okienko. Strasznie dużo surowców wspominam, ale mi się nie chce po prostu ich zbierać. Gdzie był ten? Gdzie było to żelazo? A tu jest. <laughs> Ślepa jestem.
Ja tutaj byłam? Really? A tak, ja tam byłam. Zapomniałam. Czekajcie, muszę coś zrobić. A, już. Nie widzieliście nic. W ogóle. Nic to nic. Tam nic nie było. Pamiętajcie, tam nic nie było. Chciałabym móc nagrywać dłuższe odcinki, ale mój aparat niestety nagrywa do 10 minut, a poza tym nie ma wykupionego, żeby... A poza tym właśnie nie mam wykupionego, żeby nagrywać więcej niż 15 minut. Jeszcze często muszę się spieszyć, jak nagrywam. Więc czasami mnie to denerwuje, ile jest surowców w tych kopalniach różnych. Kopalniach, jaskiniach, jaskiniach, kopalniach, kopalniach, jaskiniach. Każdy to inaczej określa, tak jak na przykład te pochodnie. Niektórzy mówią świeczka, niektórzy pochodnia właśnie, niektórzy mówią po angielsku. Jedne, co ja mam? Ciągle mi tak robię ten dźwięk. Aha, aha, aha. O, mam już 15 poziom. Nigdy, jakoś tak ostatnio nie zwracam uwagi na to, jaki mam poziom. Ja tutaj nie przeskoczę, spadnę. O, nie przypomniała mi się taka smutna sytuacja, którą kiedyś miałam w Minecrafcie. Potem się tak złościłam i nie chciałam w ogóle grać przez jakiś, nie wiem, miesiąc. <laughs> Taka wkurzona. Po prostu ten... Miałam 6 diamentów. Moje pierwsze 6 diamentów, które zdobyłam uczciwie, bo tak to zawsze... Ja chcę mi się szukać i sobie ten, włączę game moda i no. Ale miałam te 6 diamentów, nie? Zebrałam. I potem tak, bo to było tam mnóstwo lawy. I tak patrzę, na szybcie podchodzę do krawędzi, nie? Widzę lawa. I tak udaję, że niby spadam. Nic się nie stało, nie? Potem odeszłam od krawędzi, odsunęłam się i nacisnęłam strzałkę do tyłu bez shifta. I wpadłam do lawy, nie? Straciłam wszystko.
Po prostu... A, złoto, złoto. Może będą diamenty. Ale wątpię. Miałam w ogóle redstone'a, diamenty, złoto. Ile mam miejsca? A, dużo. <laughs> W ogóle pewnie zrobię sobie jeszcze piecyk, żeby przetopić żelazo i w ogóle będzie takie ekstra. Będzie impreza. Będzie się działo. O, działo. Będzie zabawa. Będzie się działo. I znowu nocy będzie mało, będzie głośno. Będzie radośnie. Uuu. Ale duże pomieszczenie. Tak, chciałam postawić kurczaka, żeby rozświetlał mi drogę. Pędzę z kurczakiem przez drogę, mknę niczym wiatr. Ściszyły mi się słuchawki. Oj! Wyrzuciłam przez przypadek kilof. To było takie śmieszne, nie? Po prostu. Więc idziemy w dół. Czekajcie, gdzie było złoto? A, tam na dole właśnie. Tylko zbiorę jeszcze to. Nadal 15 level, nie no. Choć jak długo zbieram. A, już 16! Nie wiem, czy widzicie, zaraz wam pokażę. No nie, nie widzicie. <laughs> Tylko zbiorę ten węgiel. Albo nie, nie będę czekać. 16 level. No, ustawiony. Już 8 minut, niedługo będzie, skończy mi się filmik. Ja wcale tego nie chcę. I będzie od razu następna część, ja po prostu. Jednak się przestraszyłam, jak mi ten kilof pękł. Boże. Ej, gdzie jest mój workbench? No nie, no zostawiłam workbench gdzieś. Jaki żal. No tutaj nie ma. Skąd ja przyszłam? Stąd. Potem zapomnę drogi tutaj. To jest takie nie fair. Skąd ja przyszłam? Nawet nie wiem, skąd przyszłam. Stąd? Chyba stamtąd właśnie. A zresztą przecież mam stack. Zrobię sobie. <laughs> Boję się. I zrobię sobie patyki. Nadal 16 level. Za chwilę mi się skończy ta część druga. Znaczy nie będzie odcinek podzielony na kilka części, to zrobię osobny odcinek po prostu. Już można zrobić. Zrobię jeszcze taki. Mam złotko. Złotko, chodź do mnie. Nie, nie odchodzę od tego. Bo jeszcze to zostawię. <laughs> Co?